Stworzyłam swój tron ruchem miecza, jak niegdyś bogowie roju. Ich hołd oraz krew utworzyły światy. Znasz tron Oryxa, jego galerę, jego dwór. To, co zwał Wielką Wojną. Wspomnienie króla pochwyconych rozpozna mu równych, jego zabójców, dziedziców, ciebie. Jego siostry po niego przyjdą, po brata oraz po narzędzie władzy. Xivu Arath została pozbawiona tronu tak, jak została pozbawiona rodzeństwa. Zapragnie wszystko odzyskać i wrócić na szlak śmierci i podbojów. Pozyskawszy światło, Savathun w swym wysokim bractwie pragnie uciec. Przed przysięgami złożonymi czerwią i przed kłamstwem, które do nich doprowadziło. Ale ich knowania nie zostaną zrealizowane. Pragnienia ich zgubią. Nazwałam swój tron wielką herezją. Stworzyłam go na przekór rojowi. Jestem heretyczką. Jestem stróżem. Mój tron będzie więzieniem Oryxa.